Dobrze wiemy, że takie, można powiedzieć, wywrócone słoiki chodzą po tej ziemi, że tych osób w Polsce są tysiące i dziesiątki tysięcy. To jest wykład, do którego przygotowywałem się jakieś 12-15 lat. Ciężko zazdrościć tym osobom, które mają tak dużo w życiu pieniędzy, że brakuje ich. Natomiast znalazła się bardzo duża grupa ludzi, z którymi odkrywamy zalety bycia przedstawicielem w miarę kumatej klasy średniej. Zaczynamy? Witajcie, moi drodzy. Kuba Midel, Sztuka Równowagi Finansowej, Akademia Bogactwa w jednym. Witam Was serdecznie. Kolejne nasze spotkanie z edukacją finansową, z rozwojem osobistym, z urządzeniem sobie życia tak, żeby było nam przez te parędziesiąt lat na tej ziemi po prostu lepiej. W pierwszej kolejności bardzo Wam dziękuję za pozytywne komentarze po pierwszym odcinku z cyklu Szczerze przy Rentierze z Czarkiem Traderem. Miało być kontrowersyjnie, miała być spinka, miała być walka, giełda kontra nieruchomości. Obawiam się, że zaczął się początek jakiejś fajnej znajomości, przyjaźni. Widzimy się z Czarkiem Traderem już 6 czerwca na Majorce. Jedziemy tam w 26 osób. Można powiedzieć, że połowa klubu aktywnych rentierów jedzie na taki obóz motywacyjny. To samo robimy w Dubaju z Filem Koniecznym już za tydzień. Filmiki z jednego, drugiego obozu zobaczycie. Moi drodzy, od 1 kwietnia, i to nie jest prima aprilis, przeszliśmy z Piotrkiem już na takie pełne YouTube'owo-warsztatowe zawodowstwo. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za wsparcie, pozytywne komentarze, mimo tam drobnych hejcików dostajemy setki maili, że te proste filmy są w stanie nieco Wam pomóc w takim dorosłym, biznesowym życiu. Także fajnie. Budujemy manufakturę milionerów. Tutaj też rozpoczęły się spotkania mimo tych covidowych różnych problemów i online, i nie online. Także tutaj działamy. Tyle co do wiadomości akademickich. Dzisiaj wracamy do korzeni. Akademia Bogactwa. Bardzo szczery filmik. Kawa na ławę już poszła. Wszystko Wam postaramy się podać na tacy. Osobisty mój film dzisiejszy z rozliczeniem się z tego, gdzie jestem ja, gdzie jest społeczeństwo, gdzie się gubimy, gdzie można jakieś drogi szukać. Komunizm, kapitalizm, midelizm oczywiście w dużym znaku, tutaj w dużym cudzysłowie, natomiast postaramy się pewną teorię, pewną koncepcję na życie Wam przedstawić. Kawa na ławę. Piotrek lubi gadżety, ja lubię gadżety, więc w pierwszej kolejności konkurs.
Ile tutaj monet pięciozłotowych, czy jaka kwota, możecie szybko policzyć, kto umie liczyć, a powinniście się nauczyć, znajduje się w tym worku. Tu i klocek Lego się widzicie. Klocki jeszcze dzisiaj będą albo na kolejnym wykładzie. Pierwsze pytanie do Was. Ile monet pięciozłotowych znajduje się w tej tacy? Chcemy czy nie chcemy, świat kręci się wokół pieniędzy. Ja na tym delikatnie zaczynam ubolewać jako człowiek spełniony biznesowo, zawodowo. Natomiast widzimy, że dzisiejsza epidemia, poprzednie kryzysy, różnego rodzaju ruchy wojenne na przestrzeni ostatnich tysięcy lat, nie setek lat, krążą wokół pieniądza. Tak już niestety jest. Jakoś trzeba się w tej rzeczywistości odnaleźć. Co do tytułu, co do założeń tego midelizmu, bo jako warsztatowiec, organizator różnego rodzaju spotkań, wyjazdów, konsultacji, jako zwykły obywatel, mąż, ojciec, przedsiębiorca, inwestor, jakąś koncepcję życia chciałem dla siebie znaleźć. Nie wymyśliłem niestety nic lepszego na moje potrzeby, na potrzeby, myślę, wielu osób, które podobną drogą poszły, żeby ani nie iść w skrajność zwaną biedą, ja wręcz to definiuję jako wolność finansową. Możecie od jutra nie mieć żadnych problemów, zamieszkajcie sobie w kartonie albo wybłagajcie rodziców, myślę, że z głodu. Dzisiaj trzeba by się postarać, żeby umrzeć z głodu, szybciej umrzecie z przejedzenia niż z głodu. Z drugiej strony koncepcja maksymalizmu, skrajnego kapitalizmu, budowania firmy na siłę, wręcz inwestowania na siłę, niekorzystania z życia. Jak ten złoty środek chciałem Wam, ten midelowy złoty środek pokazać, nie myląc tego pojęcia z midelizmem. Niestety idealnie w życiu nie ma na pewno ani białego, czyli skrajnej biedy, czy czarnego, jakiegoś nie wiadomo jakiego bogactwa, to jest tylko w naszych głowach. Życie to jest albo wiele odcieni szarości, albo daj Boże wiele kolorów. Zaczynamy wykład o słoikach. Proszę nie mylić, czy nie utożsamiać tych słoików z osobami, które mieszkają czy w czasie pracy, czy na studiach, prawda, z ludźmi, którzy mieszkają w Warszawie. Natomiast mówiliśmy sobie dużo ostatnio o klasie średniej. Postarajcie się podczas tych wykładów gdzieś się znaleźć, myślowo, jako wy, gdzieś się uplasować, jakieś wnioski wyciągnąć dla siebie. To jest wykład, do którego przygotowywałem się jakieś 12-15 lat, przechodząc od drogi chłopaka, który miał wielkie marzenia i długopis z logotypem za zaoszczędzone pieniądze, do gościa, który prowadził całkiem duże dwie firmy, po faceta, który po prostu jest zwykłym, szczęśliwym człowiekiem. Moi drodzy, Ludzie młodzi, ludzie, mówimy biznesowo, nie obrażajcie się, z mniejszymi aspiracjami, możliwościami, z gorszym wykształceniem, z gorszym startem, backgroundem. Większość z nas, normalni ludzie, w miarę zdrowi, którzy mogą, mają sprawne ręce, zdrową głowę, trochę czasu, 20-50-latkowie, ja nazywam nas taką klasą średnią, która albo niestety skręca tutaj, albo jej odbija. Tu właśnie ludzie, których nazywam troszeczkę dewiantami, wielcy przemysłowcy, wielcy inwestorzy, duży gracze giełdowi, ludzie, którzy przeinwestowują, no ale są takie trochę nadmuchane ego. Też proszę się nie obrażać, jeżeli jakiś miliarder wielki nas przypadkowo ogląda, to nie jest na pewno kanał dla niego. To są, słuchajcie, trzy, jak dla mnie, ścieżki, które możemy pójść. I teraz jeszcze niebezpieczeństwa, które grożą, uważam, tej klasie średniej i koncepcje. Tak naprawdę dwie. Dlaczego jedni skręcają do tego słoiczka? To też proszę młodzież albo osoby, które zaczynają, albo mają chwilowy problem z pieniędzmi, nie obrażanie się, bo to nie o to chodzi. Natomiast nazwijmy to osoby, które mają duży problem z pieniędzmi, nawet bardzo duży. To są osoby, gdzie im ilekolwiek nie wezmą kredytu, ilekolwiek im nie pożyczysz, ilekolwiek im nie dasz, tu jest niestety puste dno, bardzo, bardzo słaba sytuacja. Ale dobrze wiemy, że takie, można powiedzieć, wywrócone słoiki chodzą po tej ziemi, jest nam ich żal, natomiast ciężko tym ludziom w jakiś sposób lepszy pomóc. Te słoiki ku przestrodze niech sobie będą. Myślę, że zabrakłoby tych monet, żeby uzupełnić cały ten słoik. Ten słoik ma ten problem, że ilekolwiek by tu nie było, zawsze chce mieć dwa słoiki i jeszcze więcej. Być może pamiętacie pierwsze nasze wykłady z doniczkami. Analogia jest podobna. Tylko tam jeszcze nie było takiej koncepcji, którą myślę mamy dziś. Moja zmiotełka z łódeczki. Moi drodzy, biedni ludzie, bogaci ludzie, biedniejsi, zamożniejsi. Każdy ktoś zarobi, każdy ktoś zarobi, z głodu nikt nie umrze, ale generalnie szału nie ma, możliwości ruchu nie ma, nie ma możliwości rozpoczęcia firmy, nie ma możliwości zatrudnienia pracowników. Często Ten człowiek żyje od tak zwanego pierwszego do pierwszego. Od pierwszego do pierwszego. Minęły, słuchajcie, 3 lata Akademii Bogactwa, 3 lata naszych wykładów. Jeżeli ktoś oglądał 50 czy 30 moich filmików i nie uzbierał takiego słoiczka codziennie po 5 złotych, ja nie jestem dobry z matematyki, ale 1000 dni po 5 złotych, ile to będzie, Piotrek? 5000, 3 lata po 5 złotych. A jakby dwie takie monety wrzucał dziennie, to by uzbierał 10 tysięcy. A jak uzbierał, a jakby takich monet wkładał 10, to by uzbierał tyle i tyle. Bez pewnego nawyku oszczędności nie wystartujecie nigdy. Przelewacie te pieniądze, nic z tego wynika. Nie rozumiem takich osób, nawet nie wiem, ile można tych wykładzików zrobić, żeby coś zrozumiały, ale trudno. Wiemy, że takie osoby są. Nazwijmy tych ludzi na potrzeby wykładu ludźmi biednymi. I to bardzo pejoratywne jest określenie, ale niestety są to osoby często intelektualnie, pod względem zaradności, po prostu biedne. Mało tego, w tym słoiczku może być 3000 miesięcznie, może być 50 tysięcy złotych miesięcznie i tak zawsze jest tak zwana bida. W mojej szkole, w mojej książce, do lektury której zachęcam, określam tych ludzi jako osoby, które są w tak zwanym błędnym kole. Zarabiają pieniądze i od razu wydają, często im brakuje, przechodzą wręcz do, Piotr, pokaż do tego połamanego słoika, ku przestrodze dla młodych ludzi. Z drugiej strony mamy przedsiębiorców, osoby, które dążą w tym kierunku, które potrafią to robić, które zarabiają pieniądze. To jest pierwsza wypłata. Druga, trzecia, czwarta. Oni nie oszczędzają, słuchajcie, po 5 złotych dziennie. Oni oszczędzają po 1000 złotych dziennie. Po 2000 dziennie. Po 3 latach tej pracy już wiem, że tych osób w Polsce są tysiące i dziesiątki tysięcy, którzy mają potężne oszczędności. Te pieniądze im się lada chwila będą kumulowały. Z 2 pensji zrobi się 4, z 4 8, dojdą pracownicy, marki handlowe, online, skalowanie, pierwsza spółka, druga spółka, wizyta u Sławka Mentzena, jak nie brać pieniędzy dla siebie, tylko przelewać ze spółki do spółki, kapitał się buduje.
Bo z logicznego punktu widzenia lepiej, żeby się kumulowało, żeby było więcej i więcej. Tu oczywiście nie było uszczypliwości pod względem Sławka, ale widzę też po chłopakach, że najtrudniej tym osobom, które szybko wyrwały się albo nigdy nie były w błędnym kole konsumpcji, zarabiania i wydawania pieniędzy, weszły do tak zwanego przeze mnie na potrzeby tutaj szkoleniowe obłędnego trójkąta, czyli zarabiania, oszczędzania i reinwestowania środków. Te osoby dochodzą do sufitu i muszą spółeczkę zmienić na większą, żonę na młodszą, samochód na szybszy i są sobie tutaj. Tu mamy obrazek. Ci, którzy po miesiącu nie mają nic, na piwko musi coś zostać, ale więcej nie. Ludzie, którym wręcz się ta kasa przelewa. Jaki tu jest kłopot i dlaczego nazywam tę swoją koncepcję, bo to więcej się nie powie, ale to jest jakaś koncepcja na życie, czego mi tu brakuje. Byłem tutaj przez bardzo krótki okres, głównie jako dzieciak, póki nie zacząłem pracować. Byłem w takich dwóch słoiczkach, jako 28, 29-latek. Nie byłem zadowolony z tych dwóch koncepcji i myślę, że większość ludzi nie jest. Mało tego, są dwie religie. Wszyscy miejmy po 15 zł, jakoś to będzie. I wszyscy dążmy do tego, żeby mieć tych pieniędzy coraz więcej. Te religie, komunizm, socjalizm czy kapitalizm, są skrajnie różne w założeniach, ale tak naprawdę i tak ci ludzie dostają najbardziej po tyłku, ci ludzie zawsze i tak sobie poradzą. Natomiast gdzie jest jeszcze inny problem? Chciałbym, żebyście w tych słoiczkach zobaczyli pieniądze, które są oczywiste, ale również pewnego rodzaju przestrzeń dla siebie. Piotr, nagraj to proszę, to jest przestrzeń. Można zazdrościć osobom, które nie mają pieniędzy, potrafią sobie jakieś, chociaż być na powierzchni, a nie tutaj i sobie żyć. Natomiast ciężko zazdrościć tym osobom, które mają tak dużo w życiu pieniędzy, że brakuje ich. Brakuje czasu wolnego, rozmowy, chwili dla siebie, sportu, dbałości o ciało, o psychikę, o wyjazd. Bogactwo jest, moi drodzy, przereklamowane. Co któryś mój film będzie właśnie o tym, żeby w tej szkole, w tej akademii, w tej koncepcji szukać złotego środka. Nazywam się Midel, Kuba Midel. Nie wiem, czy to już mówiłem dzisiaj, ale tak sobie myślałem, dlaczego się tak nazywam i dlaczego tu mi nie po drodze i tu mi nie po drodze. Z angielskiego byłem kiedyś dobry. Middle, tylko inaczej pisane, to środek.
Czuję się średniakiem, w szkole byłem średniakiem, nawet na zawodach często byłem na drugim miejscu, ani na pierwszym, ani na czwartym, tylko gdzieś tam po środku. Wszystkiego po trochu. Szukałem tej równowagi, szukałem balansu, znalazłem. I chcę wam tylko pokazać jako puentę tego odcinka, że można mieć ciastko i zjeść ciastko. Tylko trzeba mieć dwa ciastka. Trzeba mieć i pieniądze, i trzeba wiedzieć, kiedy delikatnie przystopować, żeby było dobrze. Wnioski wyciągnijcie wszyscy dla siebie. Takie, jakie chcecie. Natomiast dzisiaj wiedząc już, kto jest po tej drugiej stronie, ludzie, którzy nie szukają żadnej drogi, mało tego, co wam jeszcze chcę powiedzieć, zanim przejdziemy do wniosków. Te osoby, które najwięcej psioczą i najwięcej się mądrują, często są albo w tym słoiczku, albo w tym słoiczku. Ludzie, którzy są najbardziej uparci, najbardziej zdeterminowani, podziwiam ich za ten wręcz sportowo-biznesowy charakter, są tu i tu. Z nimi też ciężko się dyskutuje. Natomiast znalazła się bardzo duża grupa ludzi, z którymi odkrywamy zalety bycia przedstawicielem w miarę kumatej klasy średniej. Zapraszam Was bardzo do dyskusji, w którym słoiku chcielibyście być, w którym słoiku jesteście, do czego warto dążyć. Moim sukcesem niestety nie jest Ferrarka. Może kiedyś będzie, na starość. Moim sukcesem nie są wielkie firmy. Moim sukcesem jest to, że mam komfort teraz przez 2 lata dzielić się jakimiś doświadczeniami z wami, wiele podróżować. Robimy teraz właśnie Emiraty, robimy Majorkę, robimy, słuchajcie, rejs. Nie można zrobić jakiegoś dużego spotkania, ale można wynająć 10 osobnych żaglówek. Można jechać w Bieszczady na dziko, można jechać w Tatry. To jest właśnie komfort prowadzenia firmy i życia tutaj. Żeby połowę wręcz czasu, bo tu nie tylko mówimy o pieniądzach, ale tej połowy przestrzeni życiowej mieć właśnie na siebie, dla siebie. Midelizm, złoty środek, tak się to prezentuje. Konsumenci, ludzie zwykle biedni, niezależnie od ilości zarabianych, od kwoty, którą zarabiają co miesiąc. Ludzie bogaci, inwestorzy, przedsiębiorcy, często ludzie bardzo pogubieni. I myślę, że po tych mrokach socjalizmu, kapitalizmu warto, mam takie cegły też z logo, można delikatnie uderzyć się w łeb i sobie spokojnie żyć. Do tego na pewno będę Was zachęcał.
Złota klatka finansowa albo pęknięty słoik. Wybierajcie. Jeszcze nie wiem, czy to nie jest nadużycie, ale nazwałbym ten w czasach właśnie takich postkapitalistycznych, pseudokapitalistycznych, ala socjalistycznych, komunistycznych, bo nie wiadomo, w jakim ustroju żyjemy. Nawet bym powiedział o covidyzmie dzisiaj, jakichś w ogóle nierealnych, abstrakcyjnych warunkach, które są. Nie chcę mówić o tych knajpach, cukierniach. Wczoraj była u nas pani fryzjerka, bo nie mogę iść do fryzjera, mogę iść do marketu, mogę iść do kościoła, mogę iść wszędzie, ale nie mogę iść do fryzjera. Nawet w maseczce, bo nie można. W tych głupich czasach chciałbym, żeby ta mała grupa ludzi, która jest ze mną na manufakturze, na kanale, w aktywnych, żebyśmy znaleźli się gdzieś po środku. I wręcz nazywali to nie tylko równowagą, nie tylko jakimś spokojem, ale nawet przez małą, małą literką pisanym szczęściem. Mówi się, że to są niby mądrzy ludzie, to są niby głupi. Ja uważam, że w tej tutaj grupie ludzi są ludzie na tyle mądrzy, żeby wyskoczyć z biedy i na tyle również finansowo głupi, żeby nie pchać się po jakieś miliardowe czy wielomilionowe obroty. Tak przynajmniej myślę. Zasady znacie, więc nie będę wam tutaj przypominał wszystkiego. Wszystko jest w książce napisane. Pół wydaj, pół oszczędź. To jest jeszcze fajna koncepcja dla osób, które myślą bardzo o przyszłości, które nie potrafią żyć dzisiaj, tylko analizują, że 15 lat klepali biedę, teraz jest okazja, to będą miliarderami, będą 40 lat zarabiać, bo zostawią dzieciom. Im mniej tym dzieciom dacie, tym więcej docenią to, co im dacie. Im mniej tym dzieciom dacie, tym będą bardziej zaradne. Często używam takiej analogii, że żaden lew, żaden tygrys, żaden dzik nie zbiera żołędzi na najbliższe 3 pokolenia. Żaden tygrys nie poluje na jakieś tam sarny, czy co tam biega po stepach, po sawannach. Nie suszy tego mięsa na 3 pokolenia, tylko każdy z nas musi sobie wybrać swój życiowy słoiczek. Niektórzy będą finansową niedorajdą, być może nawet dzieci milionerów, być może ludzie, którzy urodzą się w takim domu, dojdą aż tutaj. Ja zachęcam po spróbowaniu różnych koncepcji, żeby wejść do szkoły midelizmu, pojechać na rejs, na żaglówkę, spotkać się z chłopakami, z dziewczynami z manufaktury milionerek, milionerów, zastanowić się nad sobą i wybrać jakąś drogę dla siebie.
Ja tak myślę, tu też chcę Was nauczyć dyskutowania. Pod ostatnim tym filmem z Czarkiem podobno jest wiele komentarzy. Kuba, przerwałeś, daj dokończyć i tak dalej. Życie nie jest monologiem. Życie jest dyskusją. Sami z sobą dyskutujcie. To jest jak gra w ping-ponga. To nie jest tak, że jedna osoba odbija piłeczkę i robi cały czas super serwis, a wy czekacie albo w drugą stronę. Pograjcie sami z sobą w tego ping-ponga, pograjcie ze mną w ping-ponga, przerywajcie mi, ja wam, ale dyskutujmy merytorycznie, w którą drogą iść w tak popieprzonych czasach, w jakim przyszło nam żyć już parę lat temu, gdzie wiedziałem, że chcę tutaj być przed wszelkimi covidami. Dzisiaj jestem już pewien. Wręcz można by powoli ten rozdział naprawdę zamykać. Nie wiem, co musiałoby się stać, żeby przejść w tym kierunku albo przejść w tym kierunku. Udowadniamy z chłopakami, o chłopaków jest większość w tych moich grupach, i w Manufakturze Milionerów, i w Aktywnych Rentierach, że za 20-50 tysięcy miesięcznie, zwłaszcza jakichś przychodów z firmy, z inwestycji, można wspaniale żyć. Także ten kubeczek szkoleniowy, słoiczek szkoleniowy pozdrawia Was serdecznie. Widzimy się na jakimś kolejnym wykładzie, na kolejnym spotkaniu z cyklu Aktywnych Rentierów. Wszystkich zapraszam na kubamidel.pl. Dopiszcie się proszę, bo wszystkie projekty, o których mówimy, czy informacje o nich będą Wam przesyłane. A my z Piotrem śmigamy dalej. Jeszcze może Piotr o tym pakiecie, a nie, o pakiecie już jak ktoś wejdzie na kubamidel.pl, pakiet startowy milionera, wszystko zostanie opisane. A propos konkursu, moi drodzy, do wygrania gadżet. Ja jestem gadżeciarzem, dzisiaj były słoiki, o może taki kubeczek i gadżet. Napiszcie proszę, ile monet dzisiaj wzięło udział w naszej tutaj teleporadzie, a to uszczypliwość w kierunku służby zdrowia. Pozdrawiam Was serdecznie, widzimy się wkrótce. Do zobaczyska.